Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. Jest 2 listopada i to jest ten dzień, ten właśnie dzień, kiedy zaczynamy rozgrywać półfinały naszego turnieju o PlayStation 4. Ostatnia okazja, moi drodzy, na to, żebyście sprawdzili, czy macie wszystkie dokumenty gotowe, czy macie wszystkie maile przeczytane. O godzinie 11 pierwsza grupa dostanie ode mnie maila z zaproszeniem na Discorda, z przypomnieniem. I od godziny 13 myślę, że live'a zaczniemy troszeczkę wcześniej, może od 12, żeby troszeczkę się rozkręcić, ale od godziny 13 czekamy na Was na pierwsze spotkanie półfinałowe. Może będziecie mogli wejść na Discorda, tam otrzymacie kod na mecz customowy po weryfikacji. Dobrze, ja jeszcze wyślę to wszystko do Was w mailu i będę potem co godzinka wysyłał maila do następnej grupy, żeby to przypomnieć. Grupy grają pierwsza o 13 i potem co godzina, czyli godzina następne mecze, czyli 14 godzina, grupa druga, 15 grupa trzecia, 16 grupa czwarta i o 17 grupa piąta ostatnia. Zapraszam wszystkich na 12, odpalę się troszeczkę wcześniej, będzie można zadawać pytania, będzie można ewentualnie jeszcze porozmawiać na ten temat, jak to będzie wyglądało, co i jak. Dobrze. My wracamy w takim wypadku do sklepu Fortnite, bo to jest to, po co tu przyszliście, więc lecimy po kolei. Na początek czaszkowniczka. Może zacznijmy od nowości. Jest jedna nowość w sklepie. To jest cykuta. Cykuta to trucizna, która została podana, którą wypił, w sumie nawet nie tyle, co została podana, co wypił Sokrates, znany filozof. Także ciekawi mnie, czemu ona jest taka straszna. To taka jest trochę wiedźma, nie? Ale ma fajną tą emotkę drugą. A, czyli to tak działa. Zintegrowana emotka, która ją zamienia w inną postać. To jest fajny pomysł. Skiny, które się zmieniają w trakcie gry. Do tego plecaczek, torba cieni, no i emotka, która nazywa się Czarna Magia. Fajny pomysł, to sugeruje dosyć ciekawy rozwój. Rozwój w ciekawym kierunku w Fortnite. Być może będziemy mieli takie emotki, które będą się często zmieniały. A to jest interesujące. Dobrze, co mamy jeszcze? Mamy jeszcze jedną nowość. To malowanie czarujące. Też do zestawu Cykuta, do zestawu Sztuki Tajemne. Kolorystycznie dopasowane. Nie do końca, co prawda, do tej drugiej wersji, To malowanie też się powinno zmieniać w takim wypadku. No ale cóż. Co jeszcze mamy? Mamy czaszkowniczkę w sklepie. Czaszkowniczka w wersji ciemnej. Mamy czaszkownika z błękitnymi i świecącymi oczami, bądź w wersji zielonej i białej. Szkoda, że dziewczyna jest taka trochę zostawiona odłogiem, nie ma dodatkowych wersji. To trochę nie fair. Czaszkokosa, czaszkosa. Każdy chce ją zakosić, też w trzech różnych wersjach. Wykapany wycieczkowiec. Też ma dwa różne style, czyli jest zielony bądź niebieski i błękitny. I do tego mamy plecak uśmiechniętego upiora za 400 fałdolców i też on jest w dwóch stylach, czarny albo biały. Super. Co my tu mamy jeszcze? Mamy mózgowca. Dwa style. No niestety one się nie zmieniają w trakcie meczu, ale ten pomysł ze zmieniającymi się w trakcie meczu stylami jest bardzo fajny. Mamy upiorowca z misim muszczkiem na plecach i oczywiście w dwóch stylach. Upiorowiec, mózgowiec. To wszystko w tym zestawie w sklepie. Cykutę już wam pokazywałem. Cykuta ma w zestawie jeszcze kilof czarownicy. Nowoczesna magia. No, taki nowoczesny kilof jak na wiedźmę. Mamy skórokośćca, czyli banana, który ma mózg między nogami. To tak jak prawie każdy facet. Także nie ma co się dziwić. Bardzo męska emotka. Znaczy bardzo męska skórka, do tego bardzo fajna emotka, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba cała idea tego zestawu. Łupiąc w kości, tak się nazywało to granie. Mamy dwie skórki. Mamy Dantego, wraca po więcej, świeci w ciemnościach. Część zestawu Muertos, jak i Rosę z tego samego zestawu. Ciesz się z nieznanego, Rosa też świeci w ciemnościach. Na plecach Calavera. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest Calavera. Trzeba by było sprawdzić. Napiszcie w komentarzach, co to jest Calavera, jeżeli uda wam się znaleźć. Proszę bardzo, bardzo serdecznie o to. Mamy kosę żniwiarza. Zbieraj. Nie wiem, dlaczego ona jest, to jest akurat kosa żniwiarza, bo wygląda jak normalna kosa. Już widziałem ciekawsze. I mamy ducho disco.
I zombifikacja. Czyli dwie emotki halloweenowe jeszcze w tym tygodniu prawdopodobnie będzie można je nabyć dzisiaj i jutro. Mózg. No dobrze, moi drodzy, to są nasze halloweenowe, zaduszkowo-halloweenowe emotki i nasze skóreczki. Ja zapraszam, przypominam, zapraszam od 12, od 12 zaczynamy grać półfinały turnieju. Dzisiaj półfinały, jutro finał. Także ktoś w ciągu tych 2 dni stanie się bogatszy o konsolę PlayStation 4 z grami. Zapraszam. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej, hej.